Siemaneczko, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić skin changera w wersji trzy tysiące trzy. Także odpalamy sobie folder z C S G O Changerem. No i tak. Mm. Odpalamy changera. No i czekamy, aż to się zapełni. I klikamy ten czerwony guzik. Taki sam możecie kliknąć na dole. Bang, bang. I teraz klikamy to. To czekamy, aż się odpali. No i jak już nam się odpalił, to klikamy sobie ten fioletowy pasek. I to nam się zapełni to. I wtedy klikamy to zielone. I nadal klikamy, znaczy nadal, klikamy to, co jest tutaj do góry. No i jeśli jakiś będziecie mieli problem, to napiszcie w komentarzu, ja wam się postaram pomóc. I jeśli się wam podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. No i teraz już będziemy mogli wejść do C S a. Tam sobie naciśnijcie Home i no i będziecie mogli wybierać skiny. A jak nie wiecie jak, to tu wam w prawej karcie się wyświetli inny odcinek i tam będzie wszystko wyjaśnione. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Narka.